Ze mną jest Marcin Gęsikowski, menadżer drużyny Fitmaxu. Panie Marcinie, dzisiaj mecz z dwukrotnym mistrzem Polski. Myślę, że podchodzicie z pełnym optymizmem do tego meczu po ostatnich waszych występach.
Jak najbardziej, mecz będzie arcyciężki, wiadomo, gramy z, z najlepszą drużyną w lidze, ale tak jak powiedział właśnie tutaj kolega Tomek, po dwóch os- ostatnich meczach jesteśmy naprawdę dobrej myśli.
Cała liga uważa drużynę Fitmaxu za takiego czarnego konia. Odbieracie punkty najmocniejszym.
No myślę, że i tak będzie, i tak zostanie.
Jakie cele w tym roku przed drużyną Fitmaxu?
Pierwsza czwórka.
Dzięki, życzę powodzenia.
Dziękuję ślicznie, do widzenia. Pozdrawiam.
Ze mną jest Tomek Jankowski, VOLTASTAL. Tomek, przed wami trudny mecz.
No na pewno drużyna FitMax odniosła dwa zwycięstwa z bardzo dobrymi zespołami, także będzie ciężko. My po słabej grze również straciliśmy punkty, także no każdy mecz trzeba wybiegać, wywalczyć i na pewno przeciwnik nam tego nie ułatwi, trzeba jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, no i wygrywać.
Co może dzisiaj zdecydować o zwycięstwie jednej albo drugiej drużyny?
Ja myślę, że zaangażowanie przede wszystkim, jak wiadomo trochę szczęścia, no i przede wszystkim trzeba wykorzystywać sytuacje, które są.
Najmocniejsze strony waszego dzisiejszego przeciwnika?
No na pewno młodość, zaangażowanie i walka do, do parteru, że tak powiem. Nie będą odpuszczać żadnej piłki, a, a my, no, my spróbujemy doświadczeniem yy, przechylić to na swoją korzyść.
Czy zobaczymy dzisiaj drużynę Voltastalu w najmocniejszym składzie?
Mm, Niekoniecznie, ale myślę, że na dzień dzisiejszy to jest optymalny skład.
Dzięki, życzę powodzenia.
Dziękuję.
Lately I have changed my point of view.
Go, go, go to the places that wanna show me the things I need to know. Slow, move your body next to mine. Move your body next to mine.